No i teraz przejdziemy się moim ulubionym pieszym mostem po rzece Białej, w Bielsku Białej i popatrzcie, jaki wysoki stan wody po jednej i po drugiej stronie. Zaraz tutaj wyjdę za, za krzewy. O, ile naniosło, połamało drzew. A po drugiej stronie? Po drugiej stronie mamy widok na most kolejowy. Wszędzie jakieś mikropodtopienia, yy, zalania piwnic. Co parę kroków widzę jakiś wóz straży pożarnej z pompami. A teraz przejdę na kolejny most. No i tam po drugiej stronie widzę, że już jest... Hmm. Słyszysz już ten szum wody? Moja rzeka parkowa, która na co dzień jest bardzo leniwą rzeczką, przyjmuje teraz olbrzymie masy wody spływających z gór. Zewsząd wpadają różne dopływy. I naprawdę jest jej teraz wysoki stan.